Jak nie dać się zranić przez osoby, które nie są ci bliskie? To sztuka emocjonalnej samoobrony i wyznaczania granic. Pierwsza strategia: zmiana perspektywy. Obiektywizuj ich zachowanie. To ich problem, nie twój. Nie przywiązuj wagi do opinii obcych. Ich słowa to tylko hałas, odrzuć je. Wykorzystaj współczucie. Ich nieuprzejmość często wynika z ich cierpienia. Druga metoda. Dystans emocjonalny. Ustanów mocne granice. Nie pozwól, by ich negatywna energia cię przeniknęła. Wstrzymaj reakcję, zanim odpowiesz. Zadaj sobie pytanie, czy ta osoba jest warta twojego zranienia? Trzecia metoda. Wzmocnienie samooceny. Skup się na sobie i swoich mocnych stronach. Twoja wartość nie zależy od opinii innych. Przekształć krytykę w pytanie, czy to jest dla mnie konstruktywne? Pamiętaj, tylko ty kontrolujesz swoje emocje.